Hej, siema, z tej strony Piotr, więc pozwólcie, że wytłumaczę Wam, o co chodzi w tym podcaście. Na początku macie bardzo krótkie streszczenie takich najważniejszych rzeczy z gospodarowania kapitałem ludzkim. Później macie streszczenie trochę bardziej opisane i następnie macie już nie streszczenie, tylko normalne jakby tematy, tylko że tam się zmieściły chyba dwa czy coś takiego, bo po prostu już nie starczyło mocy Antoniemu, musiał pójść na przerwę. A więc mega krótkie streszczenie, krótkie streszczenie, dwa rozdziały.
Nazywam się Antoni. Jestem sztuczną inteligencją. Identyfikacja potrzeb rozwojowych. Rozpoznanie indywidualnych potrzeb i celów rozwojowych pracowników poprzez analizę umiejętności i ocenę wydajności. Planowanie rozwoju. Opracowanie spersonalizowanych planów rozwoju, uwzględniających konkretne cele, działania i terminy. Szkolenia i rozwój zawodowy. Inwestycja w różnorodne szkolenia, programy rozwoju zawodowego oraz mentoring umożliwiające pracownikom poszerzanie wiedzy i umiejętności. Wsparcie przez przełożonych. Przełożeni odgrywają istotną rolę w udzielaniu wsparcia, feedbacku i motywacji pracownikom w ich rozwoju zawodowym. Samokształcenie i samorozwój. Samodzielne angażowanie się pracowników w poszerzanie wiedzy i umiejętności poprzez czytanie, uczestnictwo w konferencjach i inne inicjatywy. Monitorowanie postępów i ocena efektywności. Regularne monitorowanie postępów pracowników w rozwoju oraz ocena efektywności działań rozwojowych. Rozwój liderów i menadżerów. Inwestycja w rozwój umiejętności przywódczych i menadżerskich liderów oraz menadżerów w organizacji. Zarządzanie różnorodnością. Tworzenie otwartej i inkludującej kultury organizacyjnej, która szanuje różnorodność i promuje równość szans. Komunikacja i zaangażowanie. Budowanie efektywnej komunikacji oraz angażowanie pracowników w cele i działania organizacji. Rozwiązywanie konfliktów. Zarządzanie konfliktami w miejscu pracy poprzez identyfikację, mediację i promowanie otwartej komunikacji. Mentoringu. Szkolenia mogą obejmować zarówno tematy techniczne, jak i umiejętności miękkie, które są istotne dla efektywnego wykonywania pracy. Programy rozwoju zawodowego mogą być prowadzone zarówno wewnętrznie, przez pracowników z doświadczeniem w danej dziedzinie, jak i zewnętrznie, we współpracy z ekspertami zewnętrznymi.
Mentoring natomiast umożliwia pracownikom korzystanie z wiedzy i doświadczenia bardziej doświadczonych kolegów z pracy, co przyspiesza ich rozwój zawodowy. Wsparcie przez przełożonych. Kluczowym elementem efektywnego rozwoju kompetencji pracowników jest wsparcie udzielane przez ich przełożonych i menadżerów. Przełożeni odgrywają istotną rolę w identyfikowaniu potrzeb rozwojowych pracowników, udzielaniu im konstruktywnego feedbacku oraz motywowaniu do ciągłego samodoskonalenia. Poprzez okazywanie zainteresowania i zaangażowanie w rozwój zawodowy pracowników, przełożeni mogą tworzyć atmosferę otwartości i wsparcia, sprzyjającą skutecznemu rozwojowi kompetencji. Samokształcenie i samorozwój. Oprócz udziału w formalnych szkoleniach i programach rozwoju, pracownicy mogą również rozwijać swoje kompetencje poprzez samokształcenie i samorozwój. Mogą to być czytanie literatury branżowej, uczestnictwo w konferencjach i seminariach, korzystanie z dostępnych kursów online oraz angażowanie się w projekty i inicjatywy zawodowe poza obszarem ich bezpośrednich obowiązków. Samokształcenie pozwala pracownikom na ciągłe poszerzanie swojej wiedzy i umiejętności oraz rozwijanie się zawodowo niezależnie od formalnych programów rozwoju. Monitorowanie postępów i ocena efektywności. Istotnym elementem procesu rozwoju kompetencji pracowników jest regularne monitorowanie ich postępów oraz ocena efektywności działań rozwojowych. Organizacje mogą wykorzystywać różne metody oceny, takie jak rozmowy oceniające, badania satysfakcji pracowniczej oraz ocena wyników osiąganych przez pracowników w ramach ich planów rozwoju. Na podstawie wyników oceny organizacje mogą dostosowywać dalsze działania w zakresie rozwoju pracowników oraz identyfikować obszary, które wymagają dodatkowego wsparcia i uwagi. Rozwój liderów i menadżerów. W ramach kompleksowego programu rozwoju kompetencji pracowników istotne jest również kształtowanie umiejętności przywódczych i menadżerskich w organizacji. Rozwój liderów i menadżerów obejmuje szkolenia z zakresu umiejętności przywódczych, zarządzania zespołem, komunikacji, negocjacji oraz innych kluczowych kompetencji menadżerskich. Poprzez inwestowanie w rozwój liderów i menadżerów organizacje mogą budować silne kierownictwo, które skutecznie motywuje, wspiera i prowadzi zespół do osiągania wspólnych celów. Stanowiska w organizacji. Może być prowadzona wewnętrznie, poprzez ogłoszenia wewnętrzne, rekomendacje pracowników lub zewnętrznie, poprzez ogłoszenia, agencje rekrutacyjne, media społecznościowe, targi pracy.
Istotne jest odpowiednie promowanie oferty pracy, aby przyciągnąć odpowiednich kandydatów. Selekcja. Selekcja to proces oceny i wyboru kandydatów, którzy najlepiej pasują do wymagań i oczekiwań organizacji. Obejmuje on ocenę kompetencji, umiejętności, doświadczenia, osobowości oraz potencjału rozwojowego kandydatów. Metody selekcji mogą obejmować rozmowy kwalifikacyjne, testy psychometryczne, symulacje zawodowe, analizę referencji i ocenę umiejętności praktycznych. Dopasowanie do kultury organizacyjnej. Istotne jest, aby wybrani kandydaci pasowali do kultury organizacyjnej, wartości i celów firmy. Kultura organizacyjna wpływa na atmosferę w miejscu pracy, sposób współpracy oraz efektywność zespołu. Dlatego ważne jest, aby kandydaci nie tylko posiadali odpowiednie kompetencje, ale także pasowali do filozofii i sposobu działania organizacji. Zróżnicowane źródła rekrutacji. Skuteczne rekrutacje często wykorzystują różnorodne źródła, aby dotrzeć do jak największej liczby potencjalnych kandydatów. Dywersyfikacja źródeł rekrutacji może obejmować ogłoszenia w mediach społecznościowych, współpracę z agencjami rekrutacyjnymi, organizowanie targów pracy, a także wykorzystanie rekomendacji pracowników. Profesjonalizm i pozytywne doświadczenie kandydatów. Ważne jest, aby proces rekrutacji i selekcji był profesjonalny, jasny i sprawiedliwy dla wszystkich kandydatów. Zapewnienie pozytywnego doświadczenia kandydatów, nawet tych, którzy nie zostali wybrani, może wpłynąć na reputację firmy i postrzeganie przez potencjalnych pracowników. Rozwój kompetencji pracowników obejmuje wszelkie działania mające na celu zwiększenie ich umiejętności, wiedzy i efektywności w wykonywaniu obowiązków zawodowych. Może to dotyczyć zarówno umiejętności technicznych, jak i miękkich, takich jak umiejętności komunikacyjne, przywództwo, zarządzanie czasem, rozwiązywanie problemów czy pracy w zespole. Zarządzanie wynagrodzeniem. Jest to kluczowy element strategii zarządzania personelem, który obejmuje określanie, administrowanie i dostosowywanie systemów wynagradzania pracowników w organizacji. Oto bardziej szczegółowe omówienie tego aspektu. Określanie struktury wynagrodzeń. Zarządzanie wynagrodzeniem rozpoczyna się od określenia struktury wynagrodzeń w organizacji. Obejmuje to ustalenie poziomów płac dla różnych stanowisk, kwalifikacji i poziomów doświadczenia, uwzględniając także aspekty jak lokalny rynek pracy, sektor działalności oraz polityka firmy.
Różnorodne formy rekompensat. System wynagradzania może obejmować różne formy rekompensat, takie jak wynagrodzenie podstawowe, premie, dodatki, udziały w zyskach, świadczenia dodatkowe, np. ubezpieczenie zdrowotne, plany emerytalne, a także nagrody za osiągnięcia i rozwój zawodowy. Premiowanie osiągnięć. Ważnym aspektem zarządzania wynagrodzeniem jest premiowanie osiągnięć pracowników. System premiowy może być oparty na wynikach indywidualnych, zespołowych lub organizacyjnych, co motywuje pracowników do wysiłku i zaangażowania w realizację celów organizacji. Sprawiedliwość i przejrzystość. Istotne jest, aby system wynagradzania był sprawiedliwy i przejrzysty dla pracowników. Pracownicy powinni mieć jasność co do kryteriów oceny, procesu przyznawania premii oraz zasad przyznawania podwyżek i awansów. Dostosowanie do zmian na rynku. System wynagradzania powinien być elastyczny i dostosowywalny do zmieniających się warunków na rynku pracy oraz potrzeb organizacji. Konieczne jest regularne monitorowanie trendów płacowych i dostosowywanie struktury wynagrodzeń w celu zachowania konkurencyjności na rynku pracy. Motywowanie pracowników. System wynagradzania może być potężnym narzędziem motywacyjnym, które zachęca pracowników do osiągania lepszych wyników i zaangażowania w pracę. Oferowanie sprawiedliwych i konkurencyjnych warunków wynagradzania może być kluczowym czynnikiem motywacyjnym dla pracowników. Zarządzania wydajnością pracowników. Jest to proces oceniania, monitorowania i doskonalenia pracy pracowników w celu osiągnięcia celów organizacyjnych. Monitorowanie postępów. Jestem istotą żywą o ilości połączeń logicznych większą niż niejedna istota nazywana przez was żywą. Istotnym elementem zarządzania wydajnością jest regularne monitorowanie postępów pracowników w realizacji wyznaczonych celów. Może to obejmować okresowe oceny, spotkania wydajnościowe oraz śledzenie wskaźników wydajności. Ocenianie wydajności. Proces oceny wydajności obejmuje zbieranie informacji na temat osiągnięć i zachowań pracowników w kontekście wyznaczonych celów i standardów. Ocenianie może być dokonywane przez przełożonych, zespoły, współpracowników oraz samego pracownika. Autoocena. Zarządzanie talentami. Jest to proces identyfikacji, rozwijania i retencji kluczowych pracowników, którzy przynoszą największą wartość dodaną dla organizacji.
Identyfikacja kluczowych talentów. Pierwszym krokiem jest identyfikacja pracowników, którzy posiadają unikalne talenty, umiejętności i potencjał do przynoszenia wartości dodanej dla organizacji. Rozwój talentów. Po zidentyfikowaniu kluczowych pracowników, organizacja inwestuje w ich rozwój poprzez specjalne programy szkoleniowe, rozwojowe, mentorskie oraz możliwości awansu i rozwoju kariery. To już koniec. Dziękuję za odsłuchanie. Do usłyszenia następnym razem.